Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Wojowniku i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy na dziewiętnastym dniu kalendarza, więc jutro będzie na pewno pięćset czterdzieści, pięćset chciałbym, czterysta pięćdziesiąty czwarty poziom. No ale do tego pięćsetnego na pewno sobie tutaj dojdziemy, więc mam nadzieję, że zostawicie teraz łapkę w górę, komentarz dla zasięgów, oczywiście subika, jeśli go jeszcze nie macie, i y, odwiedzicie linki w opisie, czyli Fundusz Wsparcia na peceta i Discord dla widzów. Także musimy zrobić tutaj miejsce, bo jak widać plecak pełen, nie możemy dostać z kalendarza duszyczek, ale zaraz tutaj coś ogarniemy. Y, Taki klejnocik dostaliśmy dzisiaj, więc od razu idzie do wyrzucenia. Już prawie klejnoty mamy za dziesięć milionów, więc to jest naprawdę spoko. To prawie osiem milionów jest z tego, więc jest bardzo dobrze. Jeszcze trochę i właśnie będziemy mieli tutaj klejnoty za dziesięć baniek, więc to już będzie też sztos. Zakręć kołem pięć razy, więc to na pewno też sobie zrobimy. Możemy sobie te dusze tutaj przeciągnąć. Chcemy zobaczyć, jak tu wygląda sytuacja. No musimy ten ekstraktor odebrać, bo zaraz nam się wypełni, więc nie odbierzemy sobie tutaj powiększonego golda niestety. Także no szkoda. Ale tu już nam brakuje tak naprawdę tylko jedenaście milionów dusz, żeby mieć znowu na kopalnię złota kolejną, więc te trzynaście dni na pewno zbieramy, na pewno na sto procent. Więc już nie muszę się martwić o następną kopalnię złota, no ale na trzydziestą drugą, no to już trzeba będzie raczej sobie troszkę poczekać, tak mi się wydaje, chyba że wypadnie jakiś event z duszami, chociaż na razie się nie zapowiada. E, dobra, więc e, zaczniemy właśnie może od tego koła, bo jak jest tutaj dla nas przygotowana nagroda ekspowa za koło, to od razu idziemy tutaj i zobaczymy, co tutaj dostaniemy. E, trochę surek, troszkę expa, trochę dusz, jest jedzonko, są grzyby. Dobrze, że są grzyby, dobrze, że jest jedzonko i mamy plecak znowu pełny. To idzie na pewno do rozmontowania. Może ten pierścionek sobie wrzucimy jeszcze do toalety, bo mamy sporo tych pików, więc możemy sobie to też rozmontować. Czy coś tu jeszcze do rozmontowania znajdziemy? To jest do kociołka na pewno. I tyle na razie, więc musimy sobie zrobić tu jakieś miejsce i lecimy dalej z tym kołem. piętnaście milionów, tu jakiś item, znowu grzybki, znowu item i odłamki, więc nie jest źle. To jest na pewno do rozmontowania, to jest do odłożenia na, na, na lepsze czasy, że tak powiem.
No i nawet nieźle to wyszło, nawet nieźle to wyszło. Możemy sobie odebrać jedenaście milionów. Jak my tutaj stoimy w ogóle z tą hyderką? Siedmiogłowa hydra. No, jesteśmy prawdopodobnie coraz bliżej tej siedmiogłowej hydry, ale jeszcze, jeszcze dość daleko niestety. Więc staramy się cały czas do przodu. Widzę, że Protex wbił trzysta pięćdziesiąty trzeci poziom, więc fajnie, fajnie. No i oby tak dalej. Oby tak dalej, więc y, możemy sobie teraz zrobić jakąś arenkę. Może spróbujemy tego Nigo, który już nie gra, ale czasami jeszcze z nim przegrywam, bo ma sporo leveli więcej. A jako że teraz możemy sobie iść na pupile, to sobie od razu machnijmy tutaj jakieś walki. Dzisiaj jest ogień, więc coś tutaj na pewno dokarmimy. Liczymy na jakieś cytrynki na pewno dzisiaj. Liczę też na pewno, pewno liczę na cytryny, na jakieś jeżyny, no i może jakieś śliwki. Byłoby miło, gdyby coś, my, coś byśmy tutaj dostali. Ostatnio wam nie powiedziałem o meczu Polski z Albanią, więc tutaj troszkę się poprawię. No więc ostatnio był mecz Polski z Albanią na wyjeździe, gdzie wygraliśmy po ciężkim spotkaniu jeden do zera. Podobno mieliśmy tam dosyć sporą przewagę w niektórych momentach, ale Albania się dobrze broniła, dobre kontry wyprowadzała, więc naprawdę to był ciężki mecz. Na szczęście Joker, można tak powiedzieć, że Joker, bo rezerwowy strzelił bramkę, czyli Liderski. A później rozpętało się delikatne piekło na trybunach i myślę, że jakieś zawieszenia sobie pójdą tam dla kibiców Albanii, że na przykład przez następne dwa mecze reprezentacyjne nie będą mogli zasiadać na trybunach. Tak przynajmniej powinno być. No, rzucanie butelkami w zawodników czy innymi rzeczami, zapalniczkami, nawet z tego co widziałem, to i telefonami rzucali, więc to jest dosyć niebezpieczne dla zdrowia zawodników, więc to powinno być piętnowane. Więc tak właśnie uważam, że przynajmniej dwa mecze bez kibiców to by było coś. Jeszcze kara finansowa dla organizacji, yy, czyli dla federacji. O, zapomniałem tego słowa, dla Federacji Albańskiej, yy, więc takie coś powinno mieć miejsce. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie, a jeśli nie, no to dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, no bo to też jest dla mnie mega ciekawe. To jest dosyć fajna misja i powiem wam, że nawet ją wezmę, bo tutaj nie dość, że zyskamy jeszcze dodatkowe pięć milionów golda, to jeszcze będziemy mieć naprawdę dużo expa z tej misji. No więc to była naprawdę spoko misja. Oby więcej takich, oby więcej. No i dobra. Powiedziałem o tym spotkaniu. Tutaj znowu coś do kociołka, to chyba sobie nawet przygarniemy. Opowiedziałem o meczu, więc jest spoko. Akurat ten odcinek jest w czwartek, więc mnie w czwartek w domu nie ma. Jestem na wyjeździe niestety na pogrzeb, więc nagrywam to w środę. Akurat tak się złożyło, że mam jak nagrać to w środę, więc nie zostajecie bez odcinka na czwartek, no bo o tej porze to ja już bardzo, bardzo dawno będę na Śląsku. Bardzo długo, bo raczej wyjeżdżam gdzieś koło trzeciej rano, żeby dojechać, więc przez cały dzień mnie nie będzie. Podejrzewam, że wrócimy też późnym wieczorem, a w piątek trzeba jechać do pracy, więc dobrze, że jest ta środa, że udało się tutaj coś wykombinować, żeby nagrać dla Was, żeby utrzymać ciągłość odcinków. Weźmiemy sobie może tą gorszą misję nawet, żeby utrzymać tą ciągłość odcinków. No i liczę, że docenicie to mimo wszystko, no bo są różne rzeczy w życiu, naprawdę różne rzeczy w życiu wypadają. No i myślałem, że nie uda mi się nagrać tego odcinka dla Was. Na szczęście udało się, więc bardzo się z tego cieszę. Dostałem przy okazji jeszcze tutaj śliwkę z tego wszystkiego, więc tutaj weźmiemy tą. Więc liczę, że będzie fajny odzew tutaj tym odcinkiem. No na pewno to nie będzie taki odzew jak na serii, nowej serii z Lechem, ale gdybyście chociaż te dziesięć łapek w górę zostawili, to bym był też zadowolony. Mam nadzieję, że podziałacie. Tutaj, co byśmy tu wzięli? Weźmy na razie może to dostaniemy coś po prostu tak z misji, jakieś itemki. Także tak to mniej więcej wygląda. cztery sześćset, cztery siedemset, to jest lepszy exp, ciekawe. Tutaj weźmiemy pięć za pięć. Takie te misje powiedziałbym bardzo, bardzo średnie. Dzisiaj coś nam tutaj lecą, ale nie zawsze można mieć to, czego się chce. Na pewno nie chciałbym akurat w ten dzisiejszy dzień spędzać go na Śląsku i w takiej sytuacji, ale niestety tak bywa. Więc Nic z tym nie poradzimy. Liczę tylko, że jakoś zatrzymam dzień, a następne już będą lepsze. E, dobra, mamy już drugi pasek za sobą. Ja zrobiłem w ogóle walkę pupili. No nie zrobiłem. No to dzisiaj na odcinku tylko jedna walka pupili. E, szoki tysiąc dwieście pięć. Powiedzmy, że pójdziemy sobie światłem, bo najgorsze. Udało się wygrać. Mamy dziewięć truskawek na kolejne dni. Dalej. E, więc tutaj, tutaj akurat same misje pod expa się trafiły, więc weźmiemy najlepszym expem. Niech już będzie. Tutaj jest ja typowo pod golda, e, więc można powiedzieć, że troszkę nawet gram tutaj <laughs> hybrydowo. E, jeśli chodzi o tą postać, truskawka, spoko. No bo nie wybieram zawsze typowo misji golda, ale staram się tutaj wybierać. Także tutaj mniej więcej to wychodzi różnie, no bo jeszcze ten poziom nie jest taki, że typowo gold, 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 bo jeszcze czasami trafiają się takie misje, gdzie trzeba wybrać tego expa. Hmm, tutaj weźmiemy dwa budki. Dobra, nie mają wartości żadnej tak naprawdę dla mnie, więc spokojnie sprzedać. Kolejne jabłko, ale jest niestety jeżyny i cytryny nie lecą, więc dzisiaj chyba Lila Ryś i Oko będą głodować. To jest troszkę smutne, ale nie zawsze właśnie, tak jak mówiłem, możemy mieć to, co chcemy. Ej, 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 dobra, siódemka za czternaście jest optymalna, to jest raczej na rozmontowanie do jutra, więc mamy już dwie rzeczy, więc powiedzmy, że te sobie wyrzucimy. Patrzymy, co mamy dalej. Kolejny item na rozmontowanie na jutro. Znowu się posłuchamy jakichś tutaj punktów. Patrzymy, co jest dalej. Siódemka za szesnaście, spoko. Dobrze, że ta awka się już powoli kończy, bo byłby naprawdę delikatny problem z tym, jakby mi tu jeszcze poleciało dość sporo tych itemów. Tutaj weźmiemy może misję. Będzie dwa za cztery. Musimy tutaj pilnować, żeby nie, nie zostawić sobie czegoś tutaj złego. Zostawiliśmy. I weźmiemy tą misję, powiedzmy tak bardziej pod expa, ale stracimy to dwa miliony golda. E, więc nie jest tragedią to, to możemy sobie wziąć i od razu sprzedać. Nam nie będzie do niczego potrzebne.
Piątka, sześć. Myślałem nad tą siódemką, ale zdecydowałem się na piątkę i to chyba była dobra decyzja. Bo tutaj bierzemy taką oto dwójkę jeszcze na koniec i mamy awkę z głowy. E, więc tu możemy sobie ustawić już wartę. Nie wiem, czy ja powinienem taką wartę ustawiać na tą godzinę, bo o tej godzinie pewnie będę spał i przygotowywał do wyjazdu, bo mnie czeka dość długa droga. No ale dobra, niech będzie, najwyżej się przebudzę i sobie wrzucę kolejną wartę. Ważne, że tutaj będziemy mieć już to wszystko zrobione. Już blisko jesteśmy do poziomu, nawet tak z awki, więc jutro cztery pięć cztery i zobaczymy, jaki ten nowy kalendarz się tu pojawi. Może jakieś książeczki z expem, to byśmy dość szybko wbili cztery pięć pięć. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Tutaj za dwanaście sekund mamy walkę i tutaj już wiem, kogo zaatakujemy. Podejrzewam, że wy też się już domyślacie, więc zaatakujemy osobę, która też już nie gra. Tracer. Nie wiem, po co Die Hard trzyma tego zawodnika tutaj u siebie. Chyba tylko po to, że ma salkę dwudziestkę, ale robić. Także tutaj mamy dość sporo tego golda uzbieranego, znowu prawie sześćdziesiąt statystyk, pięćdziesiąt osiem, więc rozdajemy to tutaj w siłkę. Zaraz zobaczymy, jak tutaj ta siłka wygląda w tym momencie. piętnaście tysięcy czterdzieści pięć, więc jeszcze dziewięćset pięćdziesiąt pięć siłki i wracamy do wytrzymałości. Więc jest optymalnie. Tutaj wszystko ogarnięte. Ta broń na razie zostaje, bo ten rozrzut jest kijowy. Mam nadzieję, że dostaniemy niedługo coś lepszego i sobie tutaj podmienimy tą broń, bo to też ma taki rozrzut, że jest w lampkach, no ale kiedyś tam przyjdzie na to czas, że sobie to podmienimy, tym bardziej, że na razie ilość grzybów nie pozwala na jakieś roszady, więc tak to mniej więcej tutaj będzie wyglądać. Zobaczmy tak z ciekawości, na ile bym mógł podnieść tarczę. Na dziewiętnaście. Ok. Jeszcze do dwudziestki nam trochę brakuje. I to też byśmy mieli tylko jeden item na dwadzieścia. Chociaż tarcza nie wymienia się jej zbyt często raczej, więc tą tarczę w sumie chyba na tą dwudziestkę strzelić w sumie. Co wy o tym sądzicie, dajcie znać. Ale wtedy wyprztykałbym się ze wszystkich surek, więc to też troszkę kicha. Więc raczej zostaniemy przy tym razy jedenaście i powoli będziemy to ulepszać też na razy dwanaście. Tak się zastanawiam, czy już teraz byśmy sobie to ulepszyli na razy dwanaście. Za dwa miesiące powiedzmy będzie dopiero legendarny loch, więc trochę tych surowcy nam się tutaj uzbiera mimo wszystko przez ten czas, więc dobra. Razy dwanaście.
Razy dwanaście, razy dwanaście, razy dwanaście, razy dwanaście, razy dwanaście, razy dwanaście, dwanaście. Broń zostawiam na razy jedenaście, bo mimo wszystko broni raczej się nie opłaca tutaj ulepszać aż tak mocno na razie. Zostawimy sobie tutaj taką proporcję, że polecimy tutaj sobie może do razy piętnaście, tutaj potem wstrzelimy na razy dwanaście i potem szesnaście, trzynaście, siedemnaście, czternaście, osiemnaście, piętnaście i potem tutaj same dwudziestki. Potem dopiero będziemy sobie lecieć z bronią do dwudziestki, bo broń i tak mimo wszystko wymienia się dosyć często, nawet na tym poziomie. No tak, jeśli byśmy teraz trafili legendarną broń, no to byśmy jej na pewno do następnej legendarnej nie wymieniali, ale teraz to zobaczymy. Także tutaj na pewno coś takiego w planach jest, jeśli chodzi o Kowala. Dobrze, że już uzupełniliśmy sobie itemy na razy dwanaście, więc powolutku tutaj idziemy w górę. Jeszcze troszkę tutaj tych odłamków nam zostało, więc spoko. Także to mamy zrobione. Hazardzisty chyba jeszcze nie zrobiliśmy. Wracamy tutaj. Zobaczmy, co byśmy tu chcieli zgarnąć. Powiedzmy może klepsydry. No te, te klepsydry powoli tutaj nam ubywają, więc trzeba będzie pomyśleć, co tu zrobić. Czy po prostu bo, bo bez odcinków będę robił długą awkę, czy po prostu będziemy musieli szukać tych klepsydr jakoś. Chociaż będzie no ciężko, będzie ciężko tutaj tych klepsydr szukać. Na razie jakoś dajemy raz sobie radę. cztery tysiące klepsydr to jeszcze nie jest tragedia. Próbujemy odłamki troszkę odzyskać. Nie udało się, no to klepsydry na koniec może jest. Zagraliśmy dzisiaj za darmo, więc jest dobrze. Dobrze. Także tutaj mamy w tym momencie osiemnaste miejsce, ale to się pewnie jeszcze troszkę zmieni. Bo jeszcze nam zostało osiem walk tutaj na P D. Tutaj jeszcze na pewno parę walk przegramy, parę wygramy, więc tutaj to miejsce osiemnaste jest dość płynne, powiedzmy, więc tak to mniej więcej wygląda, więc tak gdzieś koło piętnastego miejsca pewnie sobie zakotwiczymy. Także chyba w tym odcinku to by było tyle, tak przynajmniej mi się wydaje. Tu możemy zerknąć, czy wszystko mamy. Oczywiście tutaj zbugowane się musiało pojawić podziemia. Czy ja chcę zaatakować podziemia teraz? Nie wiem, ale atak na gildię to chętnie sobie zarządzę. Tutaj zaatakujmy Imperio Hispano.
I spoko. Tutaj mamy to ogarnięte. Lochy oczywiście nie robię. Standardowo trzymam cały czas i nie puszczam. Jak będę miał pewność, że będę w stanie pokonać karuzelę dziesiątego, czyli Ungę, to wtedy ruszymy z karuzelą, z idolami, żeby sobie przebić tutaj na dziewięćdziesiąt dziewięć i pół klaser, więc żeby mieć tutaj sto procent klaserka. No ale na razie, na razie jeszcze nam tu sporo tego brakuje. Więc dobra, to mamy ogarnięte, to mamy ogarnięte. Arena, jeśli chodzi o samą w sobie arenę, to czekamy tutaj na plusika tutaj, żeby sobie szóstkę walnąć. Nie resetuję, bo mi się nie chce oczywiście. I tyle, i tyle w tym temacie. Pikachu, no ciężki przeciwnik, ale pójdziemy na niego wodą, może da wygrać, ale to już raczej po odcinku. E, także kołem zakręciliśmy jutro poziom. W sali chwały pokazałem wam, jak to wygląda w pupilach. Jestem w tym momencie na miejscu drugim. Ok. Co ciekawe, Simon sam z dziewięćdziesiąt dziewięć pupili jest na miejscu trzecim, więc też jest dosyć dziwne. E, nie wiem, co go tak tam wywindowało, troszkę pewnie bullshitów. W podziemiach jesteśmy na miejscu sześćdziesiątym czwartym. Właśnie a propos, a propos In Your Face, czy on wbije dzisiaj poziom? Nie wbije. No dobra, no to atakujemy jeszcze w podziemiach naszego tutaj przeciwnika. Zyskujemy trochę dusz, powiedzmy, że prawie pięć milionów, więc jutro już prawdopodobnie te dusze nam się wypełnią i będziemy czekać na kolejną kopalnię złota. E, także to jest ogarnięte, wszystko mamy zrobione, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że cieszycie się, że utrzymuję dla Was daily odcinki. No i trzymajcie się ciepło. Na razie.